Zadanie. Wskaż nierówność, która opisuje zbiór liczb rzeczywistych x zaznaczonych na poniższej osi liczbowej. W celu lepszego wytłumaczenia chciałbym rozwiązać punkt A, gdzie mamy następującą nierówność z wartością bezwzględną. Jak to się robi? Rysujemy oś liczbową, zaznaczamy zero i zastanawiamy się przy takich prostych nierównościach, jaka liczba zeruje nam moduł. Widzimy, że taki moduł zeruje nam x równa się zero. I to w tej liczbie umieszczamy bombę. Napiszę B. Tutaj będę robił to metodą graficzną, dlatego trochę zabawowo to przedstawię. Więc w punkcie zero mamy naszą bombę. I teraz bomba wybucha i mamy dwie rzeczy do wyboru. Albo zniszczy nam wszystko w odległości mniejszej od czterech, albo w odległości większej od czterech. Więc trzeba odmierzyć cztery jednostki w prawo i cztery jednostki w lewo. Stąd zaznaczamy z prawej strony czwórkę. OK. I to samo z lewą, w lewą stronę idziemy do minus czwórki. Tutaj mamy znak ze znakiem równa się, dlatego nasze liczby trzeba zamalować i kółeczka wypełnić kolorem. I teraz nasza bomba wybuchając niszczy nam wszystko w odległości mniejszej niż cztery. Zatem niszczy nam wszystko od minus czwórki do czwórki w tym właśnie zakresie liczbowym. Jeżeli znak byłby w drugą stronę, to wówczas wszystko byłoby zniszczone od czwórki w prawą stronę, a tutaj od minus czwórki w lewą stronę. Ale my mamy właśnie przykład następujący i widzimy, że on się pokrywa z naszym rozwiązaniem, dlatego zaznaczamy odpowiedź A.